Siemanko, cześć, witajcie, z tej strony FanCity, a to kolejny odcinek z gry Cities Skylines. Dziś pokażę wam mój projekt na budowę Stadionu Narodowego w centrum miasta. Wykorzystamy do tego celu najnowsze stadiony z D L C, a dokładnie Szklane Oko Arena. Bardzo fajny, potężny stadion, zabieramy się do budowania, a wy, moi drodzy, w tym czasie zostawcie łapeczkę w górę oraz subskrybujcie kanał, aby nie ominęły was kolejne ciekawe filmy, eksperymenty oraz jakieś właśnie projekty z budowy czegoś. Teraz musimy sobie zaznaczyć miejsce, gdzie będzie stał stadion, czyli coś takiego, i robimy sobie tak, żeby było idealnie w centralnej części ten stadion, czyli coś takiego pięknie. Teraz zrobimy sobie drogi dookoła tego, czyli patrzymy, gdzie możemy najbliżej zrobić drogę. Tutaj niestety nie, ale tu już bez problemu. Ok, tak samo tutaj. Czy tutaj mi przejdzie? Nie, musi być tu dokładnie. W ten sposób i tak samo tutaj. Idealnie w ten sposób mamy tutaj wszystkie krateczki idealnie równo. Ok, teraz możemy porobić, może to nawet z drogi takiej z drzewkami, żeby było ładniej. Całe to możemy sobie później zamienić. I łapiemy sobie ją gdzieś tutaj, tak żeby zrobić taką drogę tutaj, takie, taki fajny przejazd. Coś takiego musimy sobie zrobić, żeby było czterdzieści pięć stopni, droga ładnie prosta. I tak musimy teraz to wszystko ogarnąć z każdej strony. Tutaj coś ta droga się jakoś lekko wygięła, ale tu jest idealnie. Jeżeli nie możemy zbudować drogi w ten sposób, łapiemy sobie tutaj na środku i robimy coś takiego i coś takiego. I mamy to samo. No i zostało jeszcze z jednej strony. Zobaczymy, jak się to uda zbudować. O, tu akurat się udało w ten sposób, także bardzo, bardzo fajnie. Możemy sobie teraz te drogi też pozamieniać na takie eleganckie z drzewkami, które będą potrzebne w ten sposób. I teraz tak, tą drogę usuwamy sobie. Tutaj sobie już zrobię taką drogę docelową, czyli coś takiego, a nawet zrobiłbym to z takiej drogi sześciopasmowej, taką, wiecie, sobie zrobimy tu jakby drogę szybkiego ruchu pod tym i przechodzimy pod ziemię.
What does it feel like to drive a plow?
Robimy sobie drogę od tego momentu do tego momentu tutaj i tak samo robimy w tym miejscu, tak żeby to było idealnie właśnie na środku, czyli idealnie tutaj, tu i tu.
What does it feel like to steer a river? What does it smell like to smell a mountain? At Jubilee, we're committed to letting you do the impossible, and now we've succeeded in letting you drive the undrivable.
Następnie wychodzimy na powierzchnię, możemy sobie to wyłączyć.
The Jubilee Dimension.
Wychodzimy najłagodniej jak tylko możemy, czyli dwie krateczki poza tutaj tą linię, raz, dwa, to jest najłagodniej, bo tu widzimy, że ten zjazd będzie bardzo stromy i tak samo sobie robimy z tej strony tutaj.
The car engineers said shouldn't be made. Test drive one. And experience what scientists for decades claimed was beyond the realm of sane Jubilee. Be reasonable or be fast.
Ok, teraz możemy sobie to już połączyć tak, tą sobie drogę zamienić, później, później sobie to możemy też połączyć, tą drogę też możemy sobie troszkę przedłużyć Oj, tutaj sobie jeszcze na powierzchnię nie wyszedłem.
At Okia, we've been making the best in mobile for years. How did we get there? By putting ringtones in every commercial.
I ta droga sobie tam gdzieś pójdzie później do miasta, jak będzie, albo tam do miasta, albo tam, zależy jak to chcemy, prawda, zbudować.
Whether you have a new phone, an old phone, or just, we make sure you always hear your phone in our commercials. It's our way of saying, we hear you.
Możemy sobie tutaj usunąć te drogi, bo nie będą potrzebne.
So don't be silenced when opportunity calls, pick it up. It's for you.
Tak samo te drogi.
Okiya Mobile.
No i teraz w sumie to sobie od razu pousuwam te wszystkie, żeby zrobić teraz zjazdy. Bierzemy sobie jakąkolwiek drogę, z której chcemy zbudować i łapiemy sobie tutaj, następnie kończymy dokładnie w tym miejscu.
My friends, I don't mean just outside. I mean, you feel the great powers of the earth, not gravity.
Tak samo robimy z tej strony. Bierzemy teraz drogę dowolna droga i stąd robimy sobie elegancki zakręt do tego miejsca.
Deep, a spiritual. But where does it come The power now, or the billions of generations that have come before?
Tak samo tu i tak musimy zrobić ze wszystkich stron. Teraz łączymy się z tymi tutaj drogami w tym miejscu na koszt sześćset, żeby wszystko równo wyszło. To robimy to właśnie w ten sposób, czyli coś takiego. Mamy eleganckie, łagodne wjazdy. Te drogi możemy sobie zamienić na jednokierunkowe albo zostawić takie, jak są teraz. To już wszystko zależy od Was. Ja spróbuję sobie takie zostawić, zobaczymy, jak to będzie później funkcjonowało. I zostało nam jeszcze tutaj w tym miejscu. I mamy eleganckie połączenie drogi, które sobie idą pod ziemią w tym tunelu. Tam będą sobie mogły samochody bez problemu przejeżdżać, nie będzie się nic korkowało dookoła tego, tego stadionu. Także przejdziemy teraz do jeszcze bardziej zmniejszenia korków, czyli zbudujemy sobie tutaj jakąś stację kolejową. Ja mam taki pomysł, żeby zrobić sobie węzeł kolejowy i, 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 i tramwajowy. I mamy coś takiego, to jest bardzo fajny węzełek. I jego sobie tutaj budujemy centralnie na środku, jest tutaj elegancki środeczek. Mamy tutaj autobusy, mamy tramwaje, mamy pociąg, więc bardzo, bardzo fajnie. Dajcie mi teraz tory kolejowe i damy sobie je no, na, na taką wysokość, to jest chyba coś takiego, czy troszkę niżej. Troszkę niżej, to sobie zmniejszamy i o taki jeden ząbek w dół. Możemy teraz sobie tutaj ten tor zrobić jak najbliżej tej drogi tutaj, w ten sposób. Teraz bierzemy sobie tą linię pomocniczą, żeby ten zakręt jak najłagodniej wyszedł. No, mniej więcej coś takiego. To sobie teraz za mała odległość. No trudno. To sobie łączymy w ten sposób. Jak mamy coś tutaj krzywego, jak teraz wyszło, to możemy sobie to zrobić najpierw z tej strony. Teraz mamy tutaj odcinek prosty. Jak komuś przeszkadza, możemy sobie użyć tego narzędzia, żeby ten zakręt tutaj elegancko wyszedł. No i teraz robimy sobie to z tej strony. Tutaj przechodzimy sobie torem jak najbliżej możemy.
czyli na przykład dotąd i kończymy go w tym miejscu i łączymy się teraz z tym torem w ten sposób. I mamy eleganckie połączenie. Ten tor sobie tam później pójdzie gdzieś i się połączy z tamtymi torami, które sobie idą gdzieś tam oraz co sobie idą gdzieś tam. Co do mapki, link macie w opisie. Bardzo fajna, płaska mapka, idealna na właśnie takie jakieś duże miasta. Mamy tutaj dwie autostrady, które się tutaj w krzyż przecinają. Możemy tu porobić na, na, naprawdę sporo zjazdów. Kolejne jeszcze jakieś autostrady gdzieś stąd, także bardzo, bardzo fajnie. Ja chyba ogarnę sobie tramwaj, który będzie sobie szedł na początku wzdłuż torów kolejowych, będzie się łączył w ten sposób. Następnie zrobimy sobie zakręt i możemy tymi tramwajami przejechać przez tą taką drogę szybkiego ruchu. Albo zrobimy sobie to, przypuśćmy, pod ziemią. To już zależy wszystko od Was. Ja spróbuję sobie to zrobić w ten sposób. Następnie tramwaj, który będzie sobie szedł stąd, to już też zależy od Was, jakbyście chcieli, żeby ten tramwaj sobie mógł pojechać. Ja może sobie zrobię po prostu w ten sposób, że to, się, to, to będzie sobie jechało tak. Tutaj taki jeszcze odcinek na wprost. Tu możemy sobie zrobić to w ten sposób i na przykład połączyć się tak i tu przejedziemy sobie. Możemy tym tramwajem oczywiście bez problemu pojechać jeszcze na wprost, albo zrobić kolejny taki jakiś, jakiś przejazd tutaj, żeby połączyć się z tym tramwajem w ten sposób. Zakręt. Czy wyjdzie? Powinien, ok. Także zakręt gotowy. Tak samo robimy sobie to w tym miejscu, tu i tutaj elegancki zakręt i lecimy sobie wzdłuż tutaj tych torów kolejowych od strony zewnętrznej albo wewnętrznej, to już zależy wszystko od Was. Tutaj możemy sobie, no myślę, że w tej odległości bez problemu ogarnąć jakiś przystanek tramwajowy kolejny i zrobimy sobie go ten taki elegancki, który jest tutaj, tylko to sobie musimy odznaczyć i mamy go w tym miejscu. On ma też metro, czasem jest problem, żeby go tutaj postawić, jak widać. Więc lepiej moim zdaniem jest to zrobić tak, że sobie budujemy drogę tak i robimy go w stosunku do, do tej drogi. Wtedy bez problemu się to zbuduje. No i to możemy sobie usunąć, albo nawet tą drogę też możemy sobie zostawić i zrobić ją z torami tramwajowymi, na przykład takimi z drzewkami, żeby było ładnie. Przejedziemy sobie tutaj tymi, tymi torami tutaj nad kolejowymi, bo jak wiadomo nie mogą się kolejowe i tramwajowe przecinać, więc to gdzieś tam sobie pójdzie do innej części miasta, przypuśćmy, a tutaj możemy bez problemu ogarnąć sobie ten tor kolejowy, który będzie sobie szedł nad, kolejo-, nad tramwajowymi w ten sposób. Tutaj możemy sobie po prostu zrobić najnormalniejsze skrzyżowanie, albo to troszkę oddalić i tutaj jakieś walnąć sobie rondo, bo też można, nawet tutaj bym w sumie bardziej chyba rondo widział, szczerze mówiąc, więc sobie je zrobię.
Też pokażę wam, ten kto jeszcze nie wie, jak zrobić ronda bez modyfikacji, bo sporo osób korzysta do robienia rond modyfikacji, a to jest bardzo proste. To naprawdę jak ktoś nie chce modyfikacji, to sobie po prostu bierzemy drogę. Najlepiej, która ma sporo pasów, zależy jak duże rondo chcemy, możemy to troszkę dalej, wtedy rondo będzie większe i takie też sobie zrobię. Cyk, cyk, cyk i cyk. I rondo gotowe. Naprawdę nie potrzebujemy do tego żadnych modyfikacji. Zbudujemy sobie tą stacyjkę tramwajową, metrową. Zobaczymy, czy się w ogóle zbuduje tutaj tak po prostu. Zbuduje się bez problemu, także idealnie. Teraz możemy się połączyć tutaj. Ojć. Bierzemy sobie tramwaje i łączymy się torem tramwajowym zwykłym, albo jeżeli mamy D L C parki i place, na przykład takimi się możemy połączyć. Też to lepiej wygląda. Tędy mogą sobie jakieś tam policje przejeżdżać, ludzie mogą sobie tędy chodzić, także też spoko. Myślę, że tędy raczej nie będą jeździły jakieś, prawda, policje, tylko raczej dookoła, bo to będzie po prostu szybsze. Oczywiście musimy tutaj wyłączyć te światełeczka, bo jest to niepotrzebne. Przechodzimy do, do tej kategorii skrzyżowanie i wyłączamy sobie tam, gdzie potrzebujemy wszystkie lampki, albo włączamy, zależy jak tam chcemy. I ta linia też sobie tam gdzieś może iść na wprost, w lewo, lekko tak na ukos, zależy jak chcemy to miasto zbudować. Teraz przejdziemy do budowy tutaj stacji metra. Mamy tutaj różne motywy tej stacji, możemy sobie je oczywiście zmieniać. Może być odmiana pierwsza w ten sposób, odmiana druga albo odmiana trzecia, taka, no taki w takim starym stylu można powiedzieć, ale spoko, zależy w której dzielnicy budujemy ten stadion. Ja chyba sobie y, zostawię przy tej. Jest taka, nie wiem, najbardziej nowoczesna wydaje mi się. Tutaj bez problemu przejdziemy sobie torami metra. Y, pokażcie mi, gdzie mamy to metro. Tutaj bierzemy sobie tor, schodzimy sobie pod ziemię. Tutaj bez problemu przejedziemy sobie takimi torami metra bez żadnych modyfikacji, więc zależy tam też, gdzie chcemy z tym metrem sobie pojechać. Przypuśćmy jakoś tutaj się zawinąć, połączyć się z tym przystankiem metra. No to już tam zależy od Was. Tutaj sobie zbudujemy jeszcze parkingi, żeby samochody miały gdzie parkować, jeżeli przyjadą na meczyk. Bierzemy sobie tą drogę, którą już tutaj budowaliśmy i robimy sobie to w ten sposób. Tu możemy sobie, przypuśćmy, zrobić takie jeszcze połączenie, tak samo tutaj, w ten sposób. I tutaj sobie możemy teraz porobić jakieś parkingi. Ja sobie to zrobię jeszcze w ten sposób, że takie kawałeczki ulic tutaj i właśnie przy nich będą stały te parkingi. To już też zależy od Was, ile będzie tutaj ich stało. To już wszystko zależy od Waszych preferencji. I bierzemy sobie parkingi, one są tutaj w kategorii inne parki i robimy sobie albo takie, albo te większe. Ja wolę te, bo można ich trochę, wiecie, bardziej zmieścić. One są takie, o, ten by się tutaj, przypuśćmy, nie zmieścił, a te się idealnie zmieszczą.
Nawet tyle, ile bym chciał. Tu, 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 tu i tu. Tutaj taka jedna kratka na jakieś drzewka zostanie, więc idealnie o to właśnie chodziło. I tak samo sobie robimy z drugiej strony. Parkingi gotowe, możemy te drogi teraz połączyć, przypuśćmy, w ten sposób, albo nie musimy, bo tędy mogą wtedy sporo tutaj samochodów jeździć. Może być to w ten sposób, tutaj możemy sobie jakiś park, przypuśćmy, zrobić, albo jeszcze kolejną taką drogę z parkingami, to już też mówię, zależy wszystko od Was. Tak, tak samo możemy sobie jeszcze parkingi zrobić w tym miejscu, albo jakieś strefy biurowe, handlowe i tak dalej. E, tutaj możemy sobie jeszcze porobić, przypuśćmy, jakieś ścieżeczki, czyli taki, wiecie, bardziej już detailing tej całej dzielnicy, żeby to jeszcze ładnie wyglądało. E, takie przejścia, które będą sobie, które będą łączyły tutaj te dwie ulice. Nawet jeszcze więcej parkingów mógłbym pomieścić tutaj. Takie cztery parkingi bez problemu zmieszczą, jak widać. Tutaj, tutaj również, wiecie, parkingów zawsze lepiej, żeby było dużo, szczególnie że tutaj wszystkie drogi tych parkingów nie mają, więc no, będzie problem z parkowaniem, ale na szczęście parkingi, jak pewnie wiecie, działają, nawet działają, także bardzo, bardzo fajnie. Tu sobie jeszcze możemy takie porobić też ścieżeczki, jakieś, wiecie, szybsze przejście, żeby tutaj dookoła nie trzeba było z tym wszystkim latać. Tutaj w ten sposób, tutaj, no, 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 było, było, tutaj w ten sposób mamy eleganckie połączenia. Tutaj mówiłem, sobie zrobimy jakieś drzewka, żeby to fajnie wyglądało, ale oczywiście jeszcze jakieś takie dojścia szybsze też można by tutaj porobić, żeby to jeszcze lepiej wszystko działało. Ja teraz się zajmę właśnie budową jakichś drzewek i widzimy się, jak już to będzie wszystko skończone.
A few moments later.
I tak prezentuje się gotowy stadion w centrum miasta. Dodałem jeszcze więcej parkingów, między innymi te tutaj oraz na dole dwa parki. To tylko po to, żeby się tutaj prąd przedostał do tej, tej, do tej stacji. Dorobiłem więcej drzewek, taką jeszcze drogę tutaj z tej strony tego, tego przystanku metra, bo tędy też mogą sobie ludzie wychodzić. Więcej drzewek i myślę, że to bardzo fajnie też się wszystko prezentuje. Porobiłem takie jakieś malutkie gdzieś tam miasteczka, żeby tutaj był jakikolwiek ruch. Jak widzimy sobie ludzie bez problemu korzystają, wychodzą sobie z dworca, mają jedno wejście z tej strony, kolejne z tej strony, także mogą sobie bez problemu tutaj wejść i z metra, i z pociągu, więc bardzo, bardzo dobrze. Z tramwaju również, z autobusów również, także cały tutaj ruch przyjeżdża komunikacją miejską. Jak widać, tylko kilka osób parkuje na parkingach, wszyscy sobie przyjeżdżają komunikacją, także bardzo, bardzo fajnie. Mi się to ogólnie podoba, jak to wyszło, mam nadzieję, że wam też. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i piszcie, co jeszcze chcielibyście, abym zbudował jako taką inspirację dla was. A ja się z wami żegnam. Na razie, pa pa!